Czas na nowe zlecenie.
Kupię kołyskę mało przechodzoną. Wynajmę amanta na ślub przyjaciółki. Wymienię dziurawy garnek na bryczkę. Kto pisze te ogłoszenia?
Wszyscy. Wszyscy.
Szukacie Wiedźmina?
Kogoś, kto zabije potwora. Może być wiedźmin.
Co to za potwór?
Duży, zły, paskudny. W kanałach siedzi. Jak jesteś zainteresowany, to przyjdź do majątku Garin. Pytaj o Olgierda von Everec. To on wystawił to ogłoszenie.
Jest bestia z kanałów i jakiś zaklinacz. Wezmę. No. Coś zostawiłem? Żadna misja tak naprawdę. Czemu jesteś cały czas żółty? Wezmę wszystko.
Ależ mnie suszy.
Płotka.
Ja się tamtego twojego gadziego wejrzenia nie boję.
Patrzcie, patrzcie! Mój dziadek jest chory.
Dalej. Wiecie, oglądałem na YouTubie tam pierwsze odcinki, jak ludzie nagrywali i zawsze było pytanie, czy powinienem zagrać w pierwsze części, żeby zagrać w Wiedźmina trzecią część. Nic na tym nie stracę, bla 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 bla. No i przeważnie taki, nie wiem, powiedzmy rojo, Rock, nie wiem. To mówi, tak, graj, nic nie stracisz, będzie okej. No i ja wam powiem, że jesteście komercyjnymi gównami wtedy, bo gra stała się na tyle sławna, że tam Obama ją chwalił, takie tam jajca. I zaczęliście grać, bo wszyscy zaczęli grać. I tak dalej, i tak dalej. Kurwa, według mnie, żeby grać w trzecią część, trzeba zagrać najpierw w drugą, a przedtem jeszcze w pierwszą. Mało tego. Trzeba książki przeczytać, żeby wiedzieć, o co chodzi. To znaczy wiadomo, no zrobili tą grę tak, że masz wyjebane, to grasz sobie, przechodzisz, robisz tam podstawowe misje, ale no w tej grze jest mnóstwo rzeczy, takich wątków pokrywanych w nawiązaniu do książki. Nie wiem, no ja osobiście nieraz się śmiałem, jakby jakieś tam tematy ruszane z książki, tam nie pamiętam, był jak się z Yennefer pływało po wodach, szukało tam tego dżina. Była misja na to.
No to gadali tam o motywie z książki, jak tam podróżowali razem i smok wywołał lawinę i spadli i wisieli. No to takie fajne są klimaty, fajny klimat to jest. Tak się powinno robić. Jedna gra, w której nie grałem w pierwszą i drugą część, to Mass Effect. I powiem szczerze, że ja nie jestem fanem futurystycznych główien, więc jakoś mnie ta gra nie rajcowała nigdy, ale zagrałem, bo byłem komercyjny, ale no to jest moja opinia. To jest moja opinia. Swoją drogą oczywiście mam tutaj najlepszy rynsztunek, jaki można mieć, przynajmniej według mnie.
Cały czarny cysorz to mnie może...
No, płotka jesteśmy. Mniejsza. Chodźmy. Wygadałem się. Uff.
Ej ty! Nie znam cię! Czego chcesz?
Szukam Olgierda von Everec.
A, w środku jest.
Dzięki! Dobry rzut. Naprawdę dobry rzut. <laughs> I tak ci nie da.
Szukam Olgierda von Everec.
Nie ma tu takiego.
Kim jesteście?
Kim wy właściwie jesteście?
A na kogo ci wyglądamy?
Na bandę rzezimieszków albo zgraje byłych żołdaków, którym się poszczęściło.
O, i tu się mylisz. Myśmy wszyscy szlacheckie syny.
I córki!
No więc dowiem się, kim jesteście?
Jesteśmy wolną kompanią redańską. Wołają na nas dzicy. Od dzika w herbie.
Ciekawe.
Powiedziano mi, że znajdę tu Olgierda von Everec.
Ktoś cię oszukał, bracie.
To może teraz dla odmiany ty mi pomożesz, bracie.
Coś mi się wydaje, że chyba mieliśmy inne matki.
Dobra, Angus, odpuść mu już. To ja jestem Olgierd. Mów, co cię sprowadza.
Nie, nie, to ja jestem Olgierd.
Ty? <laughs> W życiu! To ja jestem Olgierd.
Zabawni kurwa jak zepsute piwo. Banda idiotów. Na czym ja tu myślę?
Wszyscy jesteście Olgierdem, tak?
A jakże?
Jeden mężczyzna w trzech osobach? To które z was ma jaja? A które mu?
<gasps> Burn!
Nie śmiejesz się? Znaczy, że ty nie jesteś ten od mózgu.
Nie, ja jestem ten od pięści.
O, serio? Dawaj! Lewy! Lewy! Prawy! Wychowała mnie ulica! Czemu masz tak dużo żyć? O kurwa! Dobra, spokojnie teraz. Teraz się skontruję i... Czuję się, jakbym z bossem walczył. Ha. Teraz nie, o, nie, nie, unik. No, dawaj. Jeszcze jeden raz i skontruję i potem będzie. Tak, nie, ach, no. Uff.
O, dobry jesteś. Nadawałbyś się do naszej kompanii. Chodź, zaprowadzę cię do Olgierda.
O, dziękuję, łaskawy panie.
Jak cię zwą?
Geralt z Rivii.
Dam ci radę, Geralcie z Rivii. Jak już staniesz przed Olgierdem, mów tak, żeby go zaciekawić.
Ja mam go zaciekawiać? To on szuka kogoś, kto zabije bestię.
Kogoś, niekoniecznie ciebie. Atamanie, masz gościa.
Wiesz, jakie rzeźby sprzedają się najlepiej? Posągi bożków, popiersia królów i akty. I proszę, co my tu mamy? Gołą babę.
Elfkę. Ładna.
A ty co o niej myślisz?
Twórczość Gernsta. No. Wolę twórczość Gernsta.
Szczerze mówiąc, wolę twórczość Paxa Gernsta.
O, czyli szkoła kowirska. Studiowałeś w Oxenfurcie?
Nie, ale znam kogoś, kto studiował.
Ech, lubiłem kiedyś Botticellego. Jak nikt inny potrafił tchnąć życie w kawałek zimnego kamienia. Ale kiedy teraz na to patrzę, widzę tylko głaz o idealnych proporcjach, bez skazy, idealny do bólu. Równie martwy i nudny, jak przydrożny kamyk.
Nie, nie rób tego! Kurde. Za kilkaset lat mogłoby być
Od razu lepiej, a przynajmniej ciekawiej.
trochę warte.
Dobrze, a teraz porozmawiajmy o konkretach. Zejdźmy do mojej kompanii, przekąsimy coś.
Niech będzie i tak.
Ataman Olgierd! Wiwat! Niech żyje!
Wiwat! Niech żyje!
Lubią cię tu.
Zejdź i napij się z nami.
No, to teraz nie mamy już wyjścia. Przynieś nam wina i coś do jedzenia.
No to na czyją cześć ta uczta?
Jest jakaś okazja, czy świętujecie bez powodu?
Zawsze jest jakaś okazja. Dziś mamy chrzciny.
Czyje?
Nowej szabelki imć Bohatyrowicza.
Mam już dla niej imię. Będzie się zwała Tradycja.
Aha.
Powiesz mi coś więcej o tej bestii z kanałów?
Nie mam pojęcia, co to takiego, ale wiem, że zabija ludzi. Nie przejąłbym się tym zanadto, gdyby niedawno ofiarą nie padła moja kucharka. Nikt tak nie przyrządzał dziczyzny jak ona.
I po tę dziczyznę wysłałeś ją do kanałów?
Nie, pojechała na jakiś festyn, a przy okazji miała odwiedzić kuzynkę. Ta jej nagadała, że w oksenfurckich kanałach mieszka królewicz zaklęty w ropuchę. A wiadomo, jak to baby. Każda by chciała księcia, choćby miała za nim brodzić po kolana w gównie.
Aha.
Weska też chciała, więc poszła, ale już nie wróciła. Ponoć nie ona pierwsza zresztą. Hej, zostawcie ją! To tak się traktuje córkę dziedzica?
Wybacz, o czym to mówiliśmy? A tak, o zleceniu. No więc jak? Zajmiesz się tym?
Porozmawiajmy.
Została jeszcze jedna formalność. Zapłata.
Nie myśl o tym. Jak wrócisz z łbem potwora, będziesz mógł sobie stąd wziąć, co ci się spodoba.
Bardzo szczodrze, ale jednak wolałbym się umówić na jakąś konkretną sumę.
Ech, niech ci będzie. Ile chcesz? 300? 400 koron?
450.
Umowa stoi. A stąd i tak będziesz mógł sobie zabrać jakiś suwenir.
Pozbędę się bestii.
Zobaczymy. Jeśli zjawisz się tu z jej łbem, nagroda cię nie minie.
Dziękuję. Nowe trofeum. Wezmę je. O! Chwilę. O! No dobra. Mniejsza z tym. Do widzenia. Wrócę za dni parę. O kurde, pada.
Hej ty, kocioczka!
Wołają mnie Geralt.
A ja cię będę wołała kocie oczka, co, zabronisz mi?
Przejdź do rzeczy.
Mam dla ciebie intratną ofertę, kocie oczka. Ktoś zabił mojego przyjaciela, nazywał się Clivert. Chcę, żebyś ustalił, kto za tym stoi i uciął mu łeb.
Wiesz, ja nie jestem zabójcą.
Jestem Wiedźminem. Nie przyjmuję zleceń na ludzi.
Ale mimo to czasem ich zabijasz, co?
Jak sobie zasłużą.
Nie myślisz, że morderca mojego przyjaciela sobie zasłużył, he? Przynajmniej mnie wysłuchaj. Clivert sprzedawał fistech. Nic wielkiego, lokalny handel. Parę dni temu pojechał po towar do Łukowca. I nie wrócił.
Byłaś tam? Widziałaś jego trupa na własne oczy?
Nie, Clivert był sukinsynem, ale słownym. Jeśli nie stawił się na spotkanie ze mną, to znaczy, że jest martwy. Znajdź drania, który za tym stał. Znajdź i zabij. Dobrze zapłacę.
Przemyślę to sobie.
Clivert miał bliznę na czole, podobną do twojej. Rozpoznasz po niej ciało.
Powiedziałem, że to sobie przemyślę.
Wiesz co, kocie oczka? Starczy, że raz spojrzę na faceta i wiem, z jakiej jest gliny. Zrobisz, o co proszę. Mogę się założyć. Znajdziesz mnie w Oxenfurcie, w Alchemii, karczmie przy rynku.
Ale wiesz o tym, że skoro zginął kilka dni temu, to już możliwe, że jego ciała nie ma. Mogły go trupojady zjeść, baba wodna, mogły, nie wiem, dużo rzeczy mogło się stać. Może ktoś akurat był O, jest znacznik. Może ktoś akurat lubi truposzami się bawić. Mogło tak być. Mogło tak być. Więc Więc wiesz. Ciężka sprawa. Ciężka sprawa. Ech. Ach. Jak tu się nie cieszyć tymi widokami? Jest pięknie.
Ech do czorta! Dokąd się wybierasz, bratku?
A co cię to obchodzi?
Jesteś w strefie działań zbrojnych, a naszym zadaniem jest ściąganie podatku wojennego.
A mi się zdaje, że zbieracie na wódkę.
Ciekawe, czy będziesz taki pyskaty, jak oskarżymy cię o szpiegostwo. Płać i nie gadaj!
<laughs> Chyba cię pojebało.
Nie dam wam złamanego grosza.
Mówiłem, że szpieg. Aresztujemy cię w imieniu dobrego króla Radowida.
Dobrego króla Radowida już nie ma.
Próbować zawsze możecie.
Od kilku tygodni.
Co tu się dzieje?
Melduję, że zatrzymaliśmy podejrzanego osobnika. Szpiega.
Z Wiedźmina byłby taki szpieg jak z ciebie przyzwoitka.
A? Widzisz?
Jeżeli jeszcze raz przyłapię was na wyciąganiu pieniędzy, to traficie na front. I to na wschodni. A ty, Wiedźminie, masz mi się tutaj nie kręcić. Zrozumiano?
Dzięki, bywaj.
Ale wojna się skończyła.
Ty to tylko choroby przenoszą, dyfetyzm i dezercję.
Ech. Przecież wszystko się dobrze skończyło. No cóż. Może sprzedam to teraz? Nie. Kiedy indziej. Ach.
Gdzie ty tam leziesz? Życie ci niemiłe?
Trzeba żyć za pieniądze, prawda? Żyje się za pieniądze.
Tam w kanałach potwór straszny siedzi, lepiej z daleka omijać.
Musiałem tu zejść. Spokojnie, potwory to moja specjalizacja.
Wiele już dziewek zabrała i wora, jeden szedł tamtym i nie wrócił.
A ja pójdę najpierw tutaj, bo ja lubię zwiedzać sobie mapkę. Może będzie coś ciekawego. Pochodnia zniszczenia. To już śmierci. Całe gówno. Ale zawsze coś. Uuu. Dawaj. Chodź tu. Co? Co? Co taki twardy ten utopiec?
Ale jesteś paskudny.
Wow! Co? Jak boss jakiś! Ha, ha. I teraz unik. I teraz cię wykończę. Tak, tak, i leżysz. Czyste cięcie. Nauczył mnie tego Vesemir.
Rany cięte jak od miecza to raczej nie jest robota potwora.
Czyli są tutaj ludzie, skoro cięte. Tak zgaduję. O!
Nie waż się, słyszysz? Nie waż się! Proszę, nie rób mi tego.
Uprawiają seks? W kanała? A dobra, sorry. Nie.
Shani?
<clears throat> Ona ratowała jego życie, wiedziałem.
Co ty tu robisz?
Próbuję uratować mu życie. Pomóż mi.
Shani, daj spokój. On nie żyje.
Na pewno coś da się zrobić.
Odpuść.
Niech to szlag. Wszystko na nic.
Wyładniałaś od pierwszej części.
Zrobiłaś, co mogłaś.
Dzięki, Geralt. Dobrze, że... Dobrze cię widzieć.
Ciebie też. Straciłem cię z oczu, kiedy wyjechałem z Wyzimy. Co się z tobą działo?
Długo by opowiadać. W skrócie, dalej leczę ludzi. Otworzyłam lecznicę w Oxenfurcie, ale jako obywatelka Redanii służę też armii.
Musisz mi wszystko opowiedzieć.
Chętnie, ale może niekoniecznie tutaj.
Wypełniałaś tu jakieś zadania dla Redanii? Czy spacerowałaś po kanałach w ramach rekreacji?
Rano przyszedł rozkaz. Zeszliśmy tu z oddziałem, ale coś nas zaatakowało.
Co go tak poraniło?
Co was zaatakowało? Widziałaś?
Nie, jak tylko się pojawiło, zaczęłam uciekać. Wiem tylko, że było wielkie, pluło jadem i wydawało takie mlaskające odgłosy.
Czyli to raczej nie trupojad, ani banda utopców.
Nie, na pewno nie. To było jedno wielkie coś. Ktoś cisnął w niego pochodnią, ale potwór w ogóle się tym nie przejął.
Czyli nie boi się ognia. Dobrze wiedzieć.
Znak Igni nie będzie potrzebny. To był dla ciebie ktoś ważny?
Ten żołnierz to był dla ciebie ktoś ważny?
Miał na imię Noa. W przyszłym tygodniu miał wyjść na przepustkę. Teraz nie wyjdzie. Ani on, ani reszta oddziału.
Ilu ich było?
Cała drużyna. 6 dzielnych chłopaków. Wszyscy zginęli.
Przykro mi.
Po co tu zeszliście? Oczywiście, jeśli to nie jest tajemnica wojskowa.
Muszę zdobyć próbki jadu tej poczwary, która tu grasuje. Oprócz tego, że zabija ludzi, którzy się tu zapuszczają, zatruwa też wodę w studniach i coraz więcej osób przez to cierpi, w tym redańscy żołnierze.
Zamierzam zabić te bydle. Potem mogę ci przynieść próbki.
Miło z twojej strony, ale wolę iść z tobą i zadbać o próbki osobiście.
Bestia jest niebezpieczna. Widziałaś, co zrobiła.
Jestem już duża, Geralt. Poradzę sobie.
I skończ mnie przekonywać, że postawię na swoim.
No dobra, niech ci będzie. W takim razie pokaż mi, gdzie zaatakował was potwór.
Tędy.
Shani, nie słuchałem cię.
Klata jest mocno wygięta, jakby coś uderzyło w nią z impetem.
Zatrzasnęłam ją uciekając. Pewnie potwór w nią walnął.
Dobrze, że wytrzymała, ale teraz musimy znaleźć inną drogę, żeby przejść dalej.
Ładnie ją wygięło. Do tego użyję znaku ARD!
Chcesz czekać na zewnątrz?
Raczej liczę na to, że przy okazji uderzenia ucierpiała którejś ze ścian. Uważaj, potwór ciągle może tu być.
Ale nie widzę nic ciekawego. O, tutaj może coś... Trzy oreny! Trzy oreny! Cały chuj!
To żołnierze z twojej eskorty?
Tak. To oni. Vern, Miklas. Biedni chłopcy.
Bestia się z nimi nie cackała.
Uratowali mi życie.
Przyjaźniłaś się z nimi?
Dobrze ich znałaś?
Tego poznałam dziś rano, ale z Vernem służyliśmy jeszcze pod Dorian.
Przykro mi.
Miklas zaciągnął się do wojska dopiero w Jule.
Przykro mi.
Kiedy zabijesz bestię, trzeba będzie tu kogoś przysłać, żeby pozbierał wszystkie ciała. Należy im się godny pochówek.
Co tu się stało?
Co tu się właściwie stało?
Weszliśmy tutaj, Miklas zaczął badać ślady, wtedy zaatakowały nas utopce. Chłopcy dosyć szybko się z nimi uwinęli, ale Franz oberwał w nogę. Zostaliśmy trochę z tyłu. Miałam go opatrzyć. Noa stał na straży.
Mhm.
Nagle pojawił się potwór. Noa pchnął mnie w kierunku wyjścia, sam rzucił się do walki. Kiedy się odwróciłam, zobaczyłam, że leży na ziemi cały w tej klejącej mazi. Wróciłam po niego i zaciągnęłam tam, gdzie nas spotkałeś.
A potwór?
Miklas i Vern go odciągnęli i słono za to zapłacili.
Ale jednak widziałaś, co was zaatakowało.
Wszystko działo się tak szybko. Nie przyjrzałam się. Widziałam go tylko z tyłu. Wiem, że był wielki i obślizgły.
Jak mój...
Trzeba się tu rozejrzeć.
<laughs> O, to...
Jest tu człowiek, którego opatrywałaś?
Franz? Nie widzę go tu. Myślisz, że potwór go porwał?
Możliwe.
Na kolację.
Stąd pewnie przypełzł potwór albo tędy uciekł. Głęboko tu.
Niższy poziom kanałów jest zamknięty, ale Vern, dowódca, miał przy sobie uniwersalny klucz.
Poszukam go.
A więc polowanie czas zacząć.